Siemanko, z tej strony DIIM2 i dziś pogramy sobie Cirillą. Hu, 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 hu. Będziemy grać białowłosą kobietą.
Mało brakowało.
Dobra, co jest gra?
Muszę się stąd wydostać.
Muszę coś zbierać? Ja się inaczej kieruję, nie powiem. Nie umiem czarować, ale mam mieczyk.
Muszę jej pomóc.
Tylko wielkie, wielkie, wielkie. Tylko mieczyk masz? O, ale fajnie się gra. Tam jakaś dziewczynka.
Możesz zejść!
Przydałby się dzień, nie powiem.
Cześć, mała. Zgubiłaś się?
Tak trochę. Ty też?
Ja się nigdy nie gubię.
Mhm, akurat. To co robisz sama w środku lasu?
Zwiedzam.
Szukam zagubionych dziewczynek.
Co ci się stało?
To? Nic takiego. Powiedz lepiej, gdzie mieszkasz.
W Zalipiu. Tam by ci coś dali na te rany.
A skąd się tu wzięłaś?
Skąd właściwie się tu wzięłaś?
Przyszłam statkiem. Kazał mi iść słodką ścieżką i się najeść i powiedział, że poczeka. No i szłam, ale leciał motylek i za nim pobiegłam, no i się zgubiłam.
Och jeja.
Kiedy wyszliście z tatą z domu?
Rano.
I słońce świeciło ci w twarz czy w plecy?
Plecy.
Czyli musimy iść na wschód. To chodźmy, odprowadzę cię.
No, zobaczymy.
I wytłumaczę twoim rodzicom, żeby nie gubili dzieci w lesie.
Bo to bardzo bezpieczne.
Nie możemy! Tu jest król wilków i jego sfora.
Widzisz, co mam na plecach? Tego boją się i wilki, i królowie. Chodź, podsadzę cię.
No chodźcie już wreszcie. Z kobietami tak zawsze jest. O, Małgosia, czyli jeszcze gdzieś Jaś jest. Faktycznie.
Schowaj się.
Co to w ogóle być za...
Okej. Ciri sobie daje. A czekajcie, ja mogę zobaczyć, co ona ma w ekwipunku, czy coś? N, B, N.
Możesz wyjść.
A to jestem chyba na tej samej mapie, coś mi się wydaje, widzicie? Tak, dokładnie tak.
Ale jesteś dzielna. Nawet mój tatko tak nie umie.
A mój umie o wiele więcej. Chodźmy.
Małgośka mówią mi. On nie jest zły.
Zobacz, coś tam leży.
O! Coś tam leży.
Poczekaj tu, nie podchodź.
Ale...
Żadnych ale. Zostań tu, muszę coś sprawdzić.
Oczy.
Białka nabiegłe krwią, ciągle wilgotne. Zmarł niedawno.
Głowa.
Rozchylone usta, przekrwione wargi. O, język przegryziony. Musiało go bardzo boleć, nim umarł.
Klatka piersiowa.
O, zmiażdżona klatka. Żebra przebiły płuco. Coś nim podrzuciło i cisnęło o drzewo.
Noga.
Coś urwało mu nogę. Nie, raczej odgryzło?
Fuj, ale okropne.
Stój tam i nie podglądaj! A to co? Wessany szpik. Ciekawe.
Jeszcze brzuszek.
Zobaczmy. O, coś wyżarło mu wątrobę.
Wątróbkę sobie po prostu ktoś zrobił.
Ble, czemu mu grzebiesz w brzuchu?
Zobacz lepiej, czy masz zawiązane sznurowadła. Wygląda na to, że mała nie zmyśliła tego króla wilków. To wilkołak.
Co mu się stało?
Miał wypadek.
Mhm, akurat. Król wilków go dopadł.
Kiedy dzieci stały się takie przemądrzałe?
A ty nie przebyłaś.
A co zrobimy, jak nas dopadnie?
Dobre pytanie. Nie mam srebra, ale mogę zrobić olej.
Olej? Taki z rzepaku?
Nie, taki bardzo specjalny olej. Z psiego smalcu, tojadu, blekotu i wilczej wątroby. Po nim króla wilków będzie bardzo, bardzo bolało.
No zobaczymy, tylko nie mam materiałów.
O ja, ale jesteś mądra. Skąd znasz takie rzeczy? Tatko cię nauczył?
Nie, nie tatko. Wujek. Wujek Vesemir.
Uhuhu. Spiesz psi smalec. Czekaj, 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 czekaj. Psi smalec wiem skąd wziąć. Ona nie ma tych wiedźmińskich zmysłów, ale
O, ale zmasakrowane. To, co je zabiło, miało wielkie szpony.
mogłem interakcję wziąć. Wątroba wilka. Jeszcze roślinki. Lekotu. To to? Jemioła. To jad. Znowu wilki.
Wilki, słyszysz?
Schowaj się.
Bardzo jest zwinna ta mała. I ma niezłego hita.
Już ich nie ma, możesz wyjść.
Ale je pocięłaś. Król wilków będzie zły.
Okej, czyli takiego czegoś musimy szukać. Tu jeszcze chyba jest.
No dobra, mam już wszystko. Teraz trzeba znaleźć jakieś miejsce, gdzie rozpalę
Dobra, chodźmy, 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 chodźmy.
smarowidło na miecz. No. Zobaczymy, czy receptury wujka Vesemira nadal działają.
No zobaczymy. O, nasz miecz jest teraz czerwony. Zawsze był czerwony? Czy to jest tylko... Nie, to jest tylko jednak... Myślałem, że czerwony miecz się zrobił, ale to jest tylko jednak... Wiecie, pochwa na mieczu. Na mieczu.
Rodzice często wysyłają dzieci na słodką ścieżkę?
Czasem wysyłają, czasem same idą.
A wracają?
No co ty, przecież tam mają co jeść.
To nie muszą wracać. Logika dzieci. Tam nic nie ma.
Tędy, przez jaskinię.
No to prowadź.
Trochę tu ciemno.
Boisz się?
A ty?
Nie.
To ja też nie.
O. I co mamy? Wilka?
Król wilków, teraz mi wierzysz?
Wierzę. Schowaj się.
Tamta co robi?
Aleś mu dała popalić. Nigdym czegoś takiego nie widział.
Ta?
Mała, chodź, możesz wyjść. Miałeś szczęście, że tędy przechodziłyśmy. W lesie natknęłyśmy się na kogoś, kto miał go znacznie mniej.
To Jaren. Wracaliśmy spod gajów, kiedy to bydle nas dopadło. Mnie udało się uciec, ale Jaren...
Bez szczegółów, nie przy małej.
Okej.
Masz w domu jakieś bandaże, coś do odkażenia? Trochę mnie poharatał.
Ale nie on, tylko co innego.
Ja to nie, ale mój pan to potężny człowiek, na pewno ci pomoże. Może nawet jaką nagrodę da za ubicie wilkołaka.
No dobra, prowadź do swojego pana.
Musimy za nim iść, czy ładowanie? Okej, czy nie musimy za nim iść. Winogron, jabłka, chleb, ser. Ładnie to wygląda. Oni chyba soczewica jest, czy jakieś tam inne ustrojstwo. Ma tak rękoma. Ona chyba dziewczynkę łyżeczką.
No i kogoś się tu przyprowadzili? Przecież to nie jest moja córka.
A ta druga?
Żadna, kurwa! Chyba potrafi rozpoznać własną córkę.
Ale ta starsza może i nie wasza, ale całkiem podobna. Nie? To jak? Panie, nagroda będzie?
Ja ci, kurwa, dam nagrodę. Wypierdalaj mi stąd, zanim psem poszczuję!
No, jak tam, dobry gulasz?
Bardzo. Dziękujemy, nie jadłam nic od...
Widzę. No, cieszę się, że smakuje. Jak się posilicie, macie przygotowaną kąpiel, no. I chyba się prześpicie, co? Małgosia na zapiecku, a dla ciebie każę przygotować pokój gościnny naprzeciw kuchni.
Dziękuję, ja...
Jedz spokojnie. Pogadamy, jak odpoczniecie.
Okej.
Przykazałem ludziom, żeby mieli nad nią pieczę i zostawiłem ją, żeby odpoczęła.
No i?
No to już temat na całkiem inną rozmowę.
Chcę. Muszę ją odnaleźć. Chcę wiedzieć, dowiedzieć się wszystkiego. Nie rozumiesz?
Rozumiem, ale widzisz, tak się składa, że moja córka i żona też zaginęły. Posłuchaj. Proponuję układ. Znajdź moich bliskich, a powiem ci wszystko, co wiem o dziewczynie, której szukasz.
Okej.
Pomogę ci. Znajdę twoją rodzinę, ale potem opowiesz mi wszystko, co wiesz.
Masz moje słowo. Kabus! Ten człowiek ma tu immunitet. Nikt nie może go niepokoić.
O, fajnie, mamy immunitet.
Nie rób oczu jak ciele. To na potwierdzenie mojej dobrej woli.
Kiedy ostatni raz je widziałeś?
Przepadły po ostatnim nowiu, jakby je amba wzięła.
Jak to przepadły?
No, normalnie. Obudziłem się rano, a ich nie było.
Zwiały po prostu.
To ciągle za mało. Mogę obejrzeć ich pokoje?
Po co?
Może znajdę tam jakieś ślady.
Uhuhu, dokładnie.
Nikt obcy nie będzie grzebał w ich rzeczach.
Chcesz, żebym je znalazł, czy nie?
Chcę.
To pozwól mi pracować.
Niech będzie, ale pójdę z tobą. I tak muszę otworzyć ci drzwi.
No. Sprawy rodzinne. Oleje nałożone sprawiają, że broń zadaje większe obrażenia albo jest zabójcze dla konkretnej grupy przeciwników.
Wiesz, moja córeczka, gdy była mała, bardzo lubiła zwierzęta. Kiedyś zobaczyła na ścianie poroże jelenia i wiesz, o co zapytała?
Pojęcia nie mam.
A ten jeleń ma pupę za ścianą. Rozumiesz? Wszędzie kurwa chamstwo. Jeśli ktoś zrobi jej krzywdę, obedrę skurwysyna ze skóry. To tutaj. Kurwa, znowu się zacięły. To wasza sypialnia. A tam jest pokój Tamary.
Dobra, to najpierw zaczynamy od waszej sypialni.
Tylko nie rób bajzlu. Gdy wrócą, chcę, żeby zastały wszystko tak, jak zostawiły.
Tu mamy coś.
Ściana ma inny kolor, jakby jeszcze niedawno coś tu wisiało. Może tamten obraz? Wielkością pasuje. Baron i jego żona. Wyglądają na szczęśliwych. A tu ktoś zasłonił dziurę w ścianie. Ciekawe, co jest po drugiej stronie.
Sprawdźmy. Szafa. Wejdziemy do Narni? To jest tak, jak ostatnio słyszałem o... Aha.
Pogięty kawałek świecznika. Ktoś roztrzaskał go o ścianę i przebił się do szafy.
Dziwne.
Robi się ciekawie. Rozejrzę się tutaj. Może znajdę jeszcze jakiś ślad walki. Świeże kwiaty. Jakby miał nadzieję, że mogą wrócić w każdej chwili. Głębokie szczerby. Ktoś musiał przywalić czymś ciężkim.
Jaki świecznik? O jaki świecznik chodzi?
O, jest reszta świecznika. I plamy po winie. Ktoś rozbił butelkę. Evrelus Sturson. Dobry rocznik. Długo nie wietrzeje. Ciekawe, dokąd prowadzi ślad.
Coś mnie tu nilfgaardzkim ścierwem cuchnie.
Cholera, trop się urywa. Chyba że coś tu jeszcze znajdę.
Talizman.
Świerczyna. Do tego okadzona dymem jałowca. Wygląda jak ludowy talizman ochronny. Ciekawe, przed czym miał chronić. Chyba nie ma tu więcej nic ciekawego.
Ale myślę, że jest tu, patrzcie, coś się pojawiło.
Lalka? Co za brzydactwo. Wygląda jak laleczka, w którą wbija się szpilki, żeby zrobić komuś krzywdę.
Dobra, to chyba już nic więcej tutaj nie ma. Cicho!
Kadzidło i stary klucz. Ciekawe, które drzwi otwiera.
Czyli widzicie, warto było.
Anyż, sandałowiec i coś jeszcze. Szafran.
A
Tu szukasz przybłędą.
to nas gdzie poprowadzi? Tu nie. Jeszcze niżej. Tak?
Wypierdalaj, bo utłukę.
Mamy immunitet.
Jestem w złym pomieszczeniu. Ale jest jakby w dobrą stronę. Dokładnie.
Ołtarzyk. A więc wieczny ogień dotarł też do Velen.
To idziemy do barona. Ale może sobie weźmiemy jeszcze parę innych przedmiotów, które tutaj są, bo mam chyba jeszcze trochę miejsca. Trochę mam. Więc jest nieźle. Ten i tak śpi. Dobra, biegnijmy do tego barona, zobaczymy, co on tam nam powie. No, chałupkę ma niezłą. Całkiem dużą.
Rozejrzałeś się już?
Aha.
Poznajesz ten talizman?
Tak. Aneczka nosiła go ostatnio.
Wiesz, skąd go miała?
Nope.
Pojęcia nie mam.
Nie ma tu gdzieś w okolicy jakiejś czarownicy albo guślarki?
Guślarz jest. Stary dziwak mieszka pod konarami. No i jeszcze czarownica mieszka w Podgajach, ale o niej niewiele wiem, bo się niedawno sprowadziła. Jeśli Aneczka miała do kogoś chodzić, to raczej do guślarza, a nie do tej czarownicy, bo nie ufała obcym.
Okej, znalazłem lalkę.
W pokoju Tamary znalazłem lalkę. Możesz mi coś o niej powiedzieć?
O lalce? A co może być ciekawego w lalce?
Może być związana z obrzędami czarnej magii. Skąd Tamara ją miała?
Czarna magia chybaś zgłupiał. Sam ją dla niej zrobiłem. Miała wtedy ze 4 czy 5 lat. Byliśmy na targu w Wyzimie i zobaczyła czarodziejkę Triss Merigold. Uparła się, żeby mieć lalkę jak czarodziejka. Wtedy nie było mnie stać na takie rzeczy, więc własnoręcznie zrobiłem zabawkę.
To ma być Triss? Bez urazy, ale kariery w lalkarstwie nie zrobisz.
Ciekawe, jakbyś ty zrobił lalkę z kawałka drewna i kilku szmatek.
W pokoju znalazłem ślady walki. Wiesz coś o tym?
No właśnie.
Ślad walki? O czym ty mówisz?
Przypuszczam, że ktoś napadł na kogoś, pewnie na twoją żonę albo córkę. Chciała się bronić, chwyciła za świecznik, ale nie trafiła napastnika, tylko zrobiła dziurę w ścianie. Potem jeszcze się szarpali.
Nic o tym nie wiem. Tamtej nocy byłem pijany i nic nie pamiętam. Obudziłem się, gdy już ich nie było.
Przecież nie mieszkaliście tu sami. Może ktoś z twoich ludzi coś słyszał.
Wszystkich po 3 razy wypytywałem, czy czegoś nie widzieli. Ale oczywiście nikt nic nie wie.
Dobra.
Muszę sobie uciąć pogawędkę z tym guślarzem.
Żebyś się nie zdziwił. Z nim się ledwo da dogadać. Powiadają, że w młodości zabił własnego ojca siekierą i wtedy zbzikował. Podobno widzi duchy i pierdoli się z kozą.
Nie obchodzi mnie jego życie osobiste. Chcę tylko zapytać o talizman.
Dobra, lecimy do guślarza, który zabił ojca siekierą. Opłaca się robić te misje. Sami widzicie, że expa cały czas dostajemy. Dzisiaj zrobisz mi butonga.
Co tam gderasz pod nosem?
Nie wiem, co to jest butong, ale tak po prostu się zrymowało. Daleko ten guślarz? 400.
Oczy masz jak
Wygląda jak sam skurwysyn.
U nas na szczęście nie pada. Można sobie wyjść, coś porobić, ale pewnie zacznie padać. Dobra, 492. Czy do guślarza możemy jakoś trafić w inny sposób niż z buta? Nie możemy. Czyli lecimy z buta do guślarza. Ale już 400. Jest tylko 12 godzina, więc dojedziemy koło pierwszej. Okej. Jak nie zabłądzimy oczywiście w lesie po nocy. Bo ze mną to jest wszystko możliwe. Sami przecież wiecie, jak to wszystko wygląda. Tu bandyci znowu. A ja nie chcę ich bić. Muszę do guślarza się dostać. Podoba mi się ta muzyka, co jest teraz w tle, jak jest, wiecie, bijatyka. Gdzieś tu, tu. Tu.
Czego tu?
4.
Chcę pogadać z guślarzem.
To się spóźniłeś, teraz my będziemy z nim gadać.
5? Raz, dwa, trzy, 5. Mhm. Sugestia 2.
Wynoście się stąd. Natychmiast.
A myślałem, że dziś będzie dzień bez trupa. Słyszałem, że czarownicy dobrze płacą za składniki z rzadkich istot. Ciekawe, ile dostanę za jego oczy.
A ja za twoją głowę.
Spokojnie.
Komuś właśnie obciąłem rękę, z tego mi się wydawało. Żołnierz barona. A miałem mieć immunitet. O.
Zobaczmy, kim jest człowiek, który naraził się kumplom Edrika.
Kwiaty. Bełt. Przyda się.
Halo! Jest tam kto?
No otwieraj, dziadu.
Otwórz, jest bezpiecznie!
Kogo diabli niosą? Czego chce?
Potrzebuję pomocy.
Człowiek, a jak wilk. Siwy, choć nie stary. To na niego guślarz czeka.
Wyglądam w tej zbroi bardzo dziwnie.
Poznajesz to? Zrobiony z drewna świerkowego i pachnie jałowcem. Miał kogoś chronić?
Mhm.
Świeża świerczyna, kozią krwią skropiona, dymnicą i jałowcem okadzona, dla Anny na ochronę.
Czyli miał ją chronić. Przed czym właściwie?
Złe moce Anny otoczyły, we władanie wziąć chciały. Stara magia, co z niebytu pochodzi, z czarnych źródeł wypływa.
Stara magia? Możesz konkretniej?
O tym gadać nie za, tego tykać nie wolno. Guślarz mógł dać tylko coś na ochronę, nic więcej uczynić nie mógł.
Anna i jej córka zaginęły. Wiesz, gdzie są?
Guślarz nie wie.
Ale duchy mogą wiedzieć. Guślarz wróżbę postawi, duchów zapyta.
Mogą być i duchy, bylebym wiedział, gdzie dalej szukać.
Szukać. Szukać. Na poszukiwania najlepsza księżniczka.
Co za księżniczka?
Kogo dyma? To już się dowiesz pewnie.
Księżniczka, koza, uciekła.
Pewnie się przestraszyła.
Ta gra mnie rozwala.
Możemy wrócić do rzeczy?
Bez kozy się nie da.
Pomożesz mi, jeśli ją przyprowadzę?
Księżniczko, księżniczko, gdzieś się podziała?
Dobra, pójdę po nią.
Dzwoneczek, dzwoneczek lubi. Dzwońcie jej, to przyjdzie. Na chwilę. Tylko się strzeżcie poziomek i dzikich malin.
Bo mnie zabiją?
Zawsze na nie uważam podstępne bestie.
Dobra. Masz nowy przedmiot fabularny. Przygotować się do użycia, umieścić go w odpowiednim miejscu na panelu ekwipunku, następnie wybierz menu szybkiego dostępu. Aha, czyli pewnie... Nie, jest. Ja pierdolę. Właśnie zostałem zniszczony w ogóle tą kozą. I starczy w tym odcinku, moi mili. Widzimy się już niebawem w następnym odcinku z Wiedźmin 3 Dziki Gon, więc zapraszam serdecznie. Teraz na koniec jeszcze wypadałoby zapisać grę. I widzimy się już niebawem. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie, DIIM2.